No więc kupiłem nowe auto.
I co, nagrasz o tym film?
Nie, tam żeby od razu. <laughs> Kogo my tu mamy? Fajnego chłopaka z fajnym autem! Mam tu drogi znaczek, mamy drogie koła i mam drogi spoiler! A ile kosztowało? Milion złotych! Widzę tutaj przede mną ten krajobraz. I wiecie co widzę? Widzę tanie gówno, bo tutaj jest moje drogie auto! Mam tutaj drogi szyberdach, mam drogi piekarnik na oscypki, drogi zegar, drogie okna i drogi nawet pimpek. Okej, stop. Teraz na poważnie. Chciałbym wam, moi drodzy widzowie, powiedzieć, że od dawna marzyłem o tym, aby spełnić moje marzenie właśnie. I nim miał być ten samochód, tak? Wiele w życiu poświęciłem, żeby dzisiaj patrzeć na to auto. Dziękuję wam wszystkim pięknie za wsparcie. To wy jesteście częścią sukcesu mojego i tego, że to auto dzisiaj leży obok mnie. Okej, dobra. No więc tak, biedaki robaki, trzeba po prostu lecieć za marzeniami, słuchajcie, jebać tą szkołę, trzeba po prostu co? Wierzyć w siebie, tak? Dzisiaj z biedakiem robakiem spokojnie, kiedyś możesz nim nie być. Wystarczy, że po prostu na życie się ciebie uwierzysz. Waj szkołę, słuchaj, leć ze swoją pasją, ze swoimi marzeniami. Zostajmy youtuberem. I patrzcie się, jak to się skończyło. Słuchajcie, jedziemy do e, moich przyjaciół youtuberów. E, ja mam drogie auto, oni podobno też mają jakieś drogie auta. Z przyjemnością porównam, zobaczę. A nie, a teraz ja wjeżdżam. No mam w dupie to, że musisz hamować. Moje O C A C rocznie kosztuje więcej niż całe twoje auto. Mnie nie za bardzo interesuje, <laughs> jakie tu są e, te prędkości, ponieważ mam drogie auto, tak? I jeżdżąc za szybko można stracić prawko. <laughs> Ale nie można stracić czegoś, czego się nie ma. Kur... Syn myśli, że może mnie prześcignąć i ma takie opcje. Pa, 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 teraz, patrz, teraz, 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 teraz. Zesrasz się, nie? Zesrasz się, patrz teraz na to. Zabiję nas, k***a! Zabiję nas! Paweł zazdrościł mi mojego auto ostatnio, jak z nim rozmawiałem.
Ja ci nie zazdroszczę fury, w sensie, kupiłeś to?
A...
Czy co?
Co?
W sensie, po chuj mi ta fura, w sensie, nie wiem co, jaki jest cel tego filmu?
No, pokazać tobie, że... Spójrz, to jest... To jest auto, kiedy idzie za marzeniami. Spełniasz, nie? A twoje? No stary, no.
Ale po co to zrobiłeś? W sensie,
Ja, by, ja, bym, ja bym też miał wyjebane, gdybym jeździł takim autem, bo nie wiadomo, czy dojadę <laughs> na koniec, nie?
powiem ci tak, kurwa, ty z rowerem miałeś problem, a ty kurwa furę bierzesz w leasing za pięćset tysięcy. W sensie, po chuj ci to.
Po pierwsze milion, po drugie nie podoba mi się twój ton, młody kolego.
Ale ty mnie wkarniesz tą furą coś, coś, w sensie jaki jest cel, bo ja nie, nie...
Do tego momentu chciałem, ale... Ale idź się karny swoim samochodem. Śmieciu.
Kask załóż tym razem, jak masz się wyjebać.
Pa, elektryczne szyby. <laughs> I mama mi nie powie, że nie mogę. <laughs> Widzisz tutaj? Widzisz tu? Tu, tu, to, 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 to? Wiesz, że to może jechać? czterysta na godzinę prawie, nie? Cztery konie? To wciąż sześćset dziewięćdziesiąt sześć mniej niż moich. <laughs> No. Moje droższe.
Okej.
No. Jeździsz, jeździ, nie?
Jeździ. No i to jest chyba najważniejsze, nie wiem, z czego chcieć więcej od auta.
Że tak...
Czy ładne masz to auto? Ja nie, pow- ja nie powiem, że nie, no.
Zajebiste, nie?
Tak, a mogę zapytać, po co ta torba na tym aucie?
No, moja. Moja. Będziemy rozdawać potem w kolejnym odcinku pieniądze. Nie no, słuchaj, no.
Znaczy to nie jest moje auto, to jest taty auto. No bo moje się popsuło i tata mi pomógł.
Czekaj, czekaj, czyli my się... My się, my się, my się kolegujemy i ty nie masz samochodu?
A to jest potrzebne? Że... Nie wiem.
Wiesz co, głodny jestem. I tak się cudownie składa, że mam kolejną okazję, by pochwalić się moim samochodem, więc dzisiaj pięćdziesiąt razy przejedziemy obok Max Burgers. Jak ja tu zaraz zagazuję, jak wszyscy się odwrócą. Kurwa. Kurwa. Jestem kompletnie wkurwiony. Wyobrażacie sobie, że nie powiedział nic na temat mojego auta? Mi nie smakuje. No, trzeba powiedzieć, że moje droższe, nie? Ale słuchaj, <laughs> pojedzie z punktu A do punktu B, normalnie da się dojechać takim samochodem i jest wszystko spoko, nie? Patrz, tak samo jak ten typ tutaj jedzie i dojeżdża właśnie z punktu A do punktu B.
No, ale o chuj ci chodzi?
Porównuj auta, nie? Oczywiście moje to jest Nissan, Nissan G T R e, dwa tysiące dwadzieścia Prestige Edition.
Jakie auto?
Kurwa, droga sprawa, stary. No wydaje mi się, że droższe niż twoje mieszkanie.
Ale wy to kręcicie w jakimś celu?
Co?
Czy wy to kręcicie w jakimś celu?
No w sensie chcemy tego, zrobić takie, wiesz, porównanie z autami youtuberów. Żeby pokazać, że ja mam droższe.
Nie, dobra, ale ja nie dałem zgody na to, kurwa. Nie, nie, nie będziemy tego kręcić, no. Wiesz, dla kogo jest takie auto?
Ej, ale proszę nie dotykać mojego samochodu. Proszę nie do... Ta klamka jest... Co?
Dla bananów. Wiesz, jaką wartość oprócz sentymentalnej?
pięćdziesiąt tysięcy złotych.
Nie, on nie ma pięćdziesięciu tysięcy złotych. Myślę, że ten samochód spokojnie by poszedł za siedemdziesiąt osiemdziesiąt tysięcy, gdyby nie fakt, gdyby nie fakt, że grał on w wielu moich filmach, więc jego wartość rynkowa wzrasta od razu.
No, no, no. Eee, nie wydaje mi się, nie, nie.
Nie, ale ja nie żartuję, serio.
W sensie, no, twój kanał jest też mniejszy, jakby umówmy się, jakby ten Nissan dwa tysiące dwadzieścia Prestige Edition G T R, no nie no.
Pierdolę, kurwa, zaraz, zaraz spowodujemy, że twój będzie po prostu, kurwa, tańszy ten samochód.
Ej, ej! Ej! Prze- przestań, Maciek! Maciek, przestań! Słuchaj silnika, pa, słuchaj. Uuu. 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 Ty, no ale po co ja wydawałem milion złotych, żeby potem co, stać w korkach? Za Toyota Yaris? Czy to auto kosztuje milion złotych? Wcale nie, wcale nie, ale blisko, blisko, gdybyś wziął w leasing, biedaku robaku, to wydaje mi się, że przynajmniej milion by kosztowało, ale dla mnie on jest wart milion lub nawet więcej, wszystko dlatego, jak na to ludzie patrzą. Wydaje mi się, że to jest najpiękniejsze w tym, w tym wszystkim i nic nie mam więcej do... Ty co pan robi tutaj? Co, drogiego auta nie widziałeś nigdy? E, przepraszam, osobo, która gorzej sobie radzi finansowo niż ja. Czy mógłbyś siąść ze mną do tego samochodu? Mam dla ciebie niespodziankę.
Do tego drogiego auta?
Tak, proszę wejdź. Tu, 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 tu jest wejście. Nie, nie, tu jest dla kierowcy. Tam, tam. Panie, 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 tam. Chodź tutaj. Daj mi kamerę, daj mi kamerę. Okay. Kochani, jest tutaj ze mną Kamil.
Karol.
I Kamil opowiedział mi przed chwilą historię swojego życia. Szedł tą ulicą i po prostu to było niesamowite. Kamil walczył na wojnie. Kurde, słuchajcie, szukał telefonu komórkowego Piłsudskiego. Stracił rodzinę w pożarze podczas bombardowania przez Polaków na Ukrainie. I wiesz co, Kamil?
Karol.
Ja chciałbym ciebie to wynagrodzić, wiesz? To są kluczyki do auta Nissan G T R dwa zero dwa zero Prestige Edition. To jest dla ciebie. To auto będzie twoje. Może w końcu znajdziesz dom. Będziesz mógł gdzieś zamieszkać. W tym samochodzie możesz robić wszystko, możesz sobie wziąć prysznic. Proszę, to dla ciebie.
To chyba nie mówisz serio. Nie mówił na serio, ale powiedział, żeby nikomu nie mówić i dał mi...
Stanisław!
pięć czterdzieści.
Chodź! No nie dałbym auta za milion złotych jakiemuś menelowi. Jakby szanujmy się, aż tak bardzo by nie pojebało. Ale to nie jest tak, że nie byłbym w stanie e, kupić mu takiego auta, tylko dlaczego akurat mu, tak? W sensie, no tutaj skuterzysta, co ty, kurwa, to nawet nie ma dachu, nie? W sensie, jak ty możesz tym jechać? To nie jest tak, że nie byłbym w stanie kupić drugiego takiego auta. No bo jestem prawdziwym biznesmenem. Mnie stać na takie trzy. Ale tego nie oddam, bo mam z nim relację miłosną. Rozważam ostatnio całkiem sporo nad tym, jak nazwać moją rejestrację. Uważam, że to jest bardzo ważne, aby twój samochód tak naprawdę prezentował twoją duszę w całym, e, całej, całej pełni. No ale wiadomo, nie każdy ciebie dobrze zna. Co jest według mnie najważniejsze, to mieć dźwięczną rejestrację. I sobie tak myślę, myślę, no. Może być wściekły pazur, albo mosiężny Brutus, albo moja droga ze znaczkiem dolara, albo na przykład ja i ciuraki. Ostatnio myślałem też, czy na rejestrację nie wstawić jakby e, nazwisko mojego widza, który wyśle mi największy donate. O, to byłoby piękne. Najlepiej to odzwierciedla po prostu dolarek, dolarek, dolarek. Moi drodzy, kończy się dzień. Dzisiaj pochwaliliśmy się autem wystarczająco. Więc Stasiu już zaraz tam idzie do swojego biednego auta. I teraz, słuchajcie, telefon do mojej mamy. Do mojej kochanej mamy. Z którą mamy najlepszą relację ever. E, moja mama mnie wychowała samego. W sensie była jeszcze moja siostra, ale to... No i... Słuchajcie, dzwonimy teraz. Muszę się jej pochwalić tym samochodem. O!
A Adam? To ty?
Mamusia!
Adam, Adam, ty nagrywasz?
Nic nie mów! Uwaga! Uwaga! Woo! Koło fortuny dalej się toczy, słuchaj, jest niesamowite.
Adam, nie było z tobą kontaktu przez dwa lata.
No, mamo, dobra, weź, to jest takie drogie auto, to jest milion złotych, rozumiesz to? Ale się udało, słuchaj. A mówiłaś iść do szkoły, coś tam.
Adaś, ja mam w dupie ten twój milion. Jedyne, gdzie widzę syna, to na jego pieprzonym kanale YouTube.
Mama, psujesz mi odcinek, daj, daj dziadka, daj dziadka, daj dziadka.
Jezu, Adam, twój dziadek umarł w zeszłym roku. Próbowaliśmy się z tobą skontaktować, żebyś chociaż na jego pogrzebie się pojawił. Czy ty rozumiesz, jak bardzo odkleiłeś się od świata? Weź, zadzwoń chociaż do babci, pokaż, że o niej pamiętasz.
Wiesz co? Potem oddzwonię. Dobra, kochani, to tyle na ten odcinek. Mam nadzieję, że się wam podobał. Pamiętajcie, zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję po tym kanale i na pewno e, widzimy się w kolejnym odcinku za tydzień. Trzymajcie się, papa. Trzymaj się, Stasiu. I się do swojego biednego auta. Ach.